Dobry wieczór, chłopcy i dziewczęta z atelier łowców mamutów. Recenzja noża Varms Bush jeden, który dostałem od... To nie należy do zestawu. To, to jest Mora Bushcraft Black. I porobiły mi się takie kurna karpki. Jest to wkurzające, bo nóż zamiast krzesać robi trrr, trrr, taka trytytka czy coś. Nóż Bush jeden. Bardzo sympatyczna zmiana, bo chłopaki nie szyją tutaj pochwy. No przecież to jest nonsens, bo jeżeli wyjmujemy nóż, to tniemy po tych szyciach, co jest absurdalne. Tutaj też nie ma szycia, bo po co? To jest pojedyncza skóra. Więc chłopaki już to mm, y, przetrawiły i ulepszyły. Ładnie jest pochewka wykończona mm, woskiem, nie wiem. Szkoda, że nie ma dziurki tutaj odpływowej na wodę deszczową. Chociaż to mnie troszeczkę śmieszy, bo tak, bo jeżeli nóż mamy, idziemy, leje jak z cebra, no to trudno, żeby tu coś się wlało. To raz, a dwa. No dobrze, wpadliśmy do rzeki. I teraz tak, woda tam wyciekła, prawda? Urwało się chmura, deszcz nas oblał totalnie, jest y, y, pochwa pełna wody, ale tędy wycieka, bo jest otworek, no ale pochwa jest mokra. Czyli co jest lepsze? Nóż w wodzie, <laughs> tak jak w tym filmie, bo woda, nie wiem czy wiecie, ale wodą można oczyścić rdzę. Ale gorzej jest, jeżeli nóż jest po prostu w wilgoci i dostępem powietrza, czyli w, w suchej, znaczy w pochwie, która wydaliła wodę, ale jest mokra. Także tu jest, nie ma y, dziurki odpływowej i jest pochewka na krzesiwko. To jest dość takie średniej grubości krzesiwko. Ładnie tu tego wchodzi, ale dobrze było mieć tu linkę. Są takie linki rozciągliwe, żeby tutaj lineczkę pyk założyć i wtedy e, e, jest zablokowany. Przejdźmy do noża. Wyjmujemy go. Jest to D dwa. Wytrzaskane D dwa. Widać?
Stal D dwa. <clears throat> Co dziwne, w, w, w ogóle tak, kurczę, tak oglądając ten, tą fabryczkę noży Varms, polską wytwórnię noży Varms, jest tam, ja wiem, ze dwadzieścia parę modeli, czyli fabryczka miniaturowa, bez własnej, <laughs> mówię fabryczka, nie, nie ma fabryczki. Kolega Varms załatwia sobie wycinanie ostrzy w gdzieś, hartowanie i tak dalej, i tak dalej. Po prostu go to taniej wychodzi, niż gdyby utrzymał lokal, czyli fabrykę z tabunem ludzi, który musi wypłacać garze, ubezpieczenia, różne śmoje boje i jeszcze mieć sklep, który też trzeba, wymaga stal sprężysta na, na mój gust, bo, bo mm, oczywiście taka recenzja moja już drugiego noża niewiele zmieni, ale wiem, że moi łowcy mamutów, czyli ci, którzy oglądają mój kanał, kupują noże, bo dziadek Paweł zrobił recenzję. Oczywiście zmieniłem ostrze, bo lubię ostre, znaczy płas-, płaskie żelazo, jak to w Potopie czy tam gdzieś jest napisane, płytkie żelazo. Yy, czyli naostrzyłem sobie po swojemu. Kurde, zaraz muszę mieć jakieś... Nie przygotowałem żadnych patyków do pokaz-, pokazów. Straszne. To jest jakieś afrykańskie drewno, bo to był taki patyczek, który, dzięki któremu był, można było regulować naciąg w bębnie i dziwne, jak się go wbijało w ten sposób do, do bębna, do korpusu bębna, to po prostu te linki, które były zawieszone na tym takim wycięciem, jak to wiesza się kociołki nad ogniskiem, po prostu się to łamało i yy, syn musiał robić to z czereśni. Nożyk tnie zarąbiście, jak widzicie, bez wysiłku, bezszelestnie, bez wysiłku, nie będę się wygłupiał, pokazywał batonowania, bo to jest ewidentna sprawa, że ten nóż to wytrzyma.
jedenaście centymetrów długość ostrza, bardzo zwężone, utrzymane w, no, w takiej bushcraftowej wersji kształt tego, tego z, z, ze ścienionym czubkiem, który po prostu pozwala nam wiercić i robić bardzo precyzyjne rzeczy w drewnie. Powiedzmy, to jest jakaś li, lipencja. No, można batonąć, żeby pokazać, że przy okazji mi się przyda kawałeczek, prawda, tnie zarąbiście. I można bardzo precyzyjnie wykonywać o takie wygibaski, bo jest wąziutki na końcu. Co nie znaczy, że nie można tutaj dziabdziać sobie szerokim nożem. Yy, <clears throat> pokazałem styl, jak ja to nazywam, metoda kciukowa słynnego naukowca, ale też może, może być też jego odmianą jest metoda palcowa. Następny uczony, który wynalazł metodę palcowa, czyli w odwrotną stronę. Proszę spojrzeć, te paluchy, prawda, te paluchy pomagają nam robić także w tą stronę. W tą stronę wiadomo, jest to niebezpieczne struganie dosiebne, prawda? E, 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 e. I bubu bardzo niebezpieczny, bo więc jeżeli coś robimy, jakąś rzeźbkę i tak dalej, czy, czy rękojeść do noża wykańczamy, to mamy metodę palcową, palcową, palcowowa. Jest metoda kciukowa i metoda palcowowa. Ogólnie rzecz biorąc, bo zacząłem temat, yy, niewiele, no coś tam dobrego wniesie ta recenzja, moje bla bla, na temat noży. To jest noży Varms. Na, yy, rękojeść jest yy, zrobiona z orzecha tureckiego. To jest orzech turecki. Czerwone takie, zapomniałem jak to się cholerstwo nazywa. I nity mosiężne dwa. Bardzo mnie to cieszy, że są tej średnicy, bo tutaj, w tym miejscu, w zwężeniu każdego noża bushcraftowego, panowie nożoroby, profesjonaliści, dziadek jest od drewna, ale nożyk też może zrobić. I tutaj Zwróćcie uwagę, jest to zwężenie, czyli osłabienie tego tanga, prawda? To jest najbardziej newralgiczny punkt, jeszcze przeszyty na wskroś otworem na nit, na pin. Czyli to jest najsłabsze miejsce każdego noża. I po pewnym czasie, batonując i tak dalej, i tak dalej, następuje zmęczenie materiału, nóż w tym miejscu pierdzielnie. Ale o dziwo, czy to było intuicyjne, czy pomyślane bardzo precyzyjnie z głową, że właśnie dlatego, że tu jest newralgiczny punkt każdego noża, to nie damy no, otworu na cztery pięć milimetrów, żeby wstawić pin mozaikowy, takie to piękne jest i najbardziej osłabimy właśnie tang w tym miejscu, tylko po prostu jest to bardzo skromniutki, ale spełniający swoje, swoje zadanie nit mosiężny. Oczywiście przelotka. Dobrze by było, żeby te e, e, brzegi były zgzymkowane. Nie wiem, czy dobrze się wyrażam. Po prostu sfazowane, żeby linka, którą się założy, albo rzemyczek się nie przetarł tymi ostrymi pozostałościami po szlifowaniu. Rękojeść bardzo ładnie leży w dłoni. Bardzo ładnie się trzyma ten nożyk. Natomiast mam trochę niepotrzebnie jest to tak, takie gładkie. To fajnie, elegancko wygląda, ale ja lubię, jak coś, kurczę, jest takiego, wiesz, takiego trochę nie, niedorobionego. Wracając jeszcze do tematu, który zacząłem. Jest dwadzieścia pięć czy dwadzieścia siedem y, różnorakich noży. Powiela się tam pewien, y, pewne grupy y, są podobne, y, noże typu y, bushcraftowego, noże typu myśliwskiego i tak dalej, i tak dalej, ale jest wielka różnorodność. To panowie profesjonalni nożorobowie w tym kraju, którzy hawkają na temat noży Varms, to powinni się po prostu uczyć inwencji od tych, tejże wytwórni noży, ponieważ ich no, no jest multum. Co mam jeszcze za y, uwagę? O, proszę bardzo, tu się odłupało od batonowania. Widzicie ten, ten taki momencik?
Dlaczego się odłupało? Dlatego, że to jest bardzo cienkie. Przy szlifowaniu tej, tego wgłębienia jest to i do, można powiedzieć nawet, że jest ostre, można się kurde skaleczyć, jak się trzyma, jakoś nie trafi palcem w pośpiechu czy coś. Czyli to powinno się zlikwidować i te skosy powinny być troszeczkę większe. Jeżeli robi się nożem coś, to po prostu to przeszkadza trochę w, w tym trzymaniu noża. Na przykład przy skurowaniu, czy przy, no nie wiem, do siebie się nie powinno robić, prawda? Ale no, no trochę to przeszkadza. Na przykład zauważyłem, w nożach Helle są wgłębienia na kciuk w, w rękojeści. Gdyby to troszeczkę bardziej sfazować, to by było milej. Czyli tak, jest kilka, dwadzieścia pięć załóżmy średnio typów noży, różno, wielka różnorodność i nawet jest blank, czyli sam, już nie pamiętam jaki model, full tang oczywiście, do kupienia, który kosztuje, już nie pamiętam dokładnie, bo komputer padł i nie mogę kurna teraz, nie mogę, nie mogę poszukać, czy sto trzynaście złotych, czy sto trzydzieści złotych. Kosztuje sam do oprawienia, nie przeszlifowany oczywiście, ale naostrzony z otworami blank, ostrze. Bo było, było takie, obserwowałem dyskusję na knives kropka p l i po prostu ludzie wyliczają, to jest niemożliwe, żeby koleś robił kurna noże w tak, w tak niskiej cenie w Polsce, bo y, zrobienie blanku z D dwa kosztuje tyle, a tyle, zahartowanie tyle, a tyle, wyszlifowanie tyle, i, i, i ale a tu jest po prostu z tej, z tejże wytwórni jest pokazane samo ostrze, które kosztuje załóżmy sto trzydzieści złotych. Dokładając koszt okładek, jakieś, ja wiem, piętnaście złotych kosztuje yy, no, dwie listewki na okładziny, dodając do tego koszt, bo tam są, już nie pamiętam, kurde, w jakiej cenie są, ale coś około sześćdziesiąt złotych. To tak, sto trzydzieści, sześćdziesiąt to jest sto dziewięćdziesiąt i te cholerne okładki plus robocizna. sto dziewięćdziesiąt złotych nóż. Nie wiem, ile ten kosztował, nie pamiętam. Nie mogę zerknąć do komputera. Czyli jest to realne. Dodam, że firma Condor, Condor też puściła blanki, które można sobie kupić w lamia kropka p l.
Jest taki potężny sklep z Finlandii po polsku, na polski rynek wchodzą. Jest blank za sto trzydzieści złotych Condor Bushlore. Czyli słuchajcie, tu kosztuje sto trzydzieści i Bushlore również kosztuje sto trzydzieści. Czyli coś się zgadza, jest to wiarygodne. Oczywiście pochwa, wracając do pochwy, skacze dzisiaj jak konik polny, kurde. Podwójne szlufki, jedna sztywna, druga luzacka, można szerokie na tyle, że pas wojskowy spokojnie wchodzi. No i jest miła y, surprise, że można sobie kupić, kurczę, i dołączyć e, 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 krzesiwko, które po prostu uczyni z tego zestaw stricte bushcraftowy. Co jeszcze otrzymałem? Yy, kurde, nie przyniosłem tej osełki, cholerka. Jest osełeczka. Znaczy, przerwijmy, ja przyniosę osełkę. Dobrze, żona twierdzi, że nie, nie będziemy. Jest osełka, która kosztuje dwadzieścia jeden złotych u nich w sklepie na, na Allegro i ma dwie strony. Dwustronne. Z jednej strony na, jest ceramiczna, na nóż bardzo tępy, a z drugiej strony diamentowa na... Jest instrukcja użycia, obsługi, wkładamy, przeciągamy do tyłu. Nie robimy tak, tylko jedziemy w ten sposób. Pyk, pyk, pyk. Czyli to dostałem od firmy Varms w tym celu, żeby zrobić recenzję. Proszę bardzo, jest recenzja i to by było na tyle, drodzy chłopcy i dziewczęta. Hej.